Witaj, chłopcze. Cieszę się, że się spotykamy.
Kim jesteś?
Nekromanto. Mój pan nie nadał mi imienia.
Twój pan?
Ha, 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 ha. Nie wiesz, o kim mowa?
Odpowiedz! Kim jest twój pan?
Mój pan to wszystko to, co złe. Ludzka nienawiść, grzechy i czyny. Ha, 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 ha.
Możesz mówić konkretniej?
Ha, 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 ha. Jesteś zbyt głupi, by to zrozumieć. Ha, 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 ha. Teraz cię zabiję.
Aaaa! Bogowie. To był naprawdę straszny sen.
Stój!
Spokojnie, nie mam wrogich zamiarów.
Rozumiem, ale mam rozkaz zatrzymywania podróżnych.
Więc o co chodzi?
Te tereny są niebezpieczne. Bandyci z lasu, potwory z bagien, człowieku! Aż strach tu łazić.
No, ale wy tu mieszkacie.
No tak, ale to dlatego, że jesteśmy wierni swemu panu. Gdyby nie on, to większość z nas by po prostu uciekła.
Rozumiem. Mogę się zobaczyć z waszym panem?
Tak. Jego dom jest naprzeciwko wejścia do wsi. Po prawej stronie, na dolnym piętrze, znajduje się jego kwatera, gdzie tylko w nocy go nie ma.
Rozumiem i dziękuję.
A ty gdzie?
Do waszego pana.
Idź, lecz zważaj na słowa.
Kim jesteś, nieznajomy?
Jestem wojownikiem, pochodzę z Talber.
Rozumiem. Co cię do mnie sprowadza?
Mam parę pytań.
A więc pytaj.
Słyszałem, że atakują was potwory i bandyci.
Tak, to prawda. Ale głównie potwory. Wychodzą z bagien i idą w stronę wioski. Często trzeba było się bronić, ale teraz mam zamiar po prostu ogrodzić teren.
Co się znajduje na bagnach?
Od cholery potworów. Bagienne szczury, golemy, trutnie. Jest również granica pomiędzy królestwem Aviogotów a królestwem Galvinów, a także jedyna do nich droga.
Czyli nie ma innej drogi?
Nie. Gorzej, jeżeli ktoś tu się zgubi.
Muszę przedostać się do lasów Jennifer. Czy od Galvinów jest taka możliwość?
Wydaje mi się, że tak, ale nie dasz rady sam przejść przez bagna.
To może mi pomóc.
Jeden z moich żołnierzy. Zwie się Alvin.
Będę mógł skorzystać z jego pomocy?
Chwilowo go nie ma, wysłałem go z misją. Ale jak wróci, chętnie ci go przypiszę.
Kiedy wróci?
Nie wiem, może jutro, może pojutrze.
Nie pozostaje mi nic innego jak zaczekać.
Niekoniecznie. Może chcesz zarobić.
A co? Masz dla mnie pracę, panie?
Może coś się znajdzie. W pobliżu bagna zauważono jakiegoś stwora. Nie wiem, czy pochodzi z bagien, ale może mieć tu swój teren łowiecki. Zabij go.
Jak wygląda to bydle?
Nie mam pojęcia, ale zapewne gdy go dojrzysz, będziesz wiedział, że to właśnie ten potwór.
Rozumiem. A jaka zapłata?
Powiedzmy 200 złotych monet.
Aha. A gdzie jest to bagno?
Po wyjściu z budynku skręć w lewo, wyjdź z wioski, idź kilka kroków i skręć ponownie w lewo.
Rozumiem. Ale cuchnie. To na pewno te moczary. Może to ten potwór, o którym mówił Lord.
Udało ci się?
Nie jestem pewien, czy to było to, ale myślę, że chodziło o węża błotnego.
Niemożliwe. Moi ludzie zapewniali mnie, że było to coś innego, większego, groźniejszego.
Może byli pijani.
<laughs> Wątpię, moi ludzie nie piją.
Jak tam uważasz, panie? A co z moim złotem?
A co z bestią, ja się pytam?
Mam znów jej szukać?
Do jasnej cholery. Nie rozumiesz. To jedyny szlak pomiędzy królestwem Aviogotów a Galvinów.
Ale to nie mój problem. Do mnie należało zabicie bestii.
Której nie zabiłeś?
A skąd ja mam kurwa wiedzieć, jak wygląda, skoro nikt nie wie?
Zważaj na słowa, chłopcze, bo możesz źle skończyć.
Nie jestem chłopcem.
Dlaczego mi się to przytrafiło? A ty gdzie?
Idę poszukać tej bestii. Ale dasz mi za nią 300 złotych monet.
<laughs> Moi ludzie by ją zabili natychmiast, za darmo.
Ale ja nie należę do twoich ludzi. No to czas zapolować. A więc... To ty jesteś tą brzydką bestią.
Moja głowa.
Leż spokojnie, musiałeś się nieźle wysilić.
Co się stało?
Nie pamiętasz? Zabiłeś stwora.
Aha. A skąd się tu wziąłem?
Przynieśli cię strażnicy, których wysłał lord, by zabili bestię.
Rozumiem.
Dzięki, że się nim zająłeś. Możesz odejść.
Oczywiście, panie.
Gratuluję zabicia bestii.
Skąd ta pewność, że to właśnie ona?
Pumy niebieskie są rzadkim przypadkiem w naszych okolicach, ale najważniejsze, że już należy do przeszłości.
Co z zapłatą?
Proszę, oto 200 sztuk złota.
Umowa była na 300.
Nie było jej. To ty w gniewie powiedziałeś, że mam zapłacić 300 monet. Ja tylu nie mam.
Zgoda. Niech będzie te 200 monet.
Proszę, oto pieniądze.
Dziękuję. A co z tym, który miał mi pomóc przejść przez bagna?
Jeszcze go nie ma.
Rozumiem. A jest coś jeszcze, co mogę dla ciebie zrobić?
Raczej nie. Nie mam zaufania do takich jak ty, zwłaszcza po tym, co się wydarzyło.
Jak chcesz, lordzie. Proszę piwa.
Hej ty, z mieczem na plecach.
O co chodzi?
Lord cię wzywa.
Wzywałeś mnie?
Tak. Poznajcie się, to jest Alvin.
Miło mi.
Nazywam się Daniel. Mi również jest miło.
Alvin przeprowadzi cię przez bagna.
Rozumiem. Mogę go wynająć?
Wynająć nie. Ale przypiszę ci go tylko na przeprawę przez bagna.
Nie rozumiem, lordzie.
Masz przeprowadzić tego oto wojownika przez bagna do Królestwa Galvinów.
Kiedy mam wyruszyć?
Najlepiej od razu.
No dobra. Możemy iść, ale droga przez bagna jest długa.
Czyli, że...
Będziemy nocować na bagnach.
Rozumiem, więc nie traćmy czasu. Im szybciej wyruszymy, tym szybciej dotrzemy.
Raczej nie, bo na bagnach lepiej nie włóczyć się, zwłaszcza nocą.
Idźcie już, bo wkrótce się ściemni.